Ciii. Witam serdecznie w kolejnym weekendowym vlogu. Adrian niebawem ma urodziny, ale ponieważ na czas jego urodzin będziemy za granicą, to dzisiaj już chciałabym mu dać prezent, niespodziankę. Coś dla Ciebie. Wiem, że nie jest to zbyt elegancko zapakowane, ale z najlepszymi życzeniami.
Bardzo się
Ja bardzo długo myślałam, co Ci kupić i wydaje mi się, że to Ci się może przydać. Mam taką nadzieję, że Ci się przyda. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Sobie jeszcze rok czasu.
Nieprawda, jaki rok czasu. Rok czasu dostaniesz coś innego.
To kiedy mam urodziny?
siedemnastego.
Jakiego miesiąca?
Października.
Na pewno?
Tak.
Jesteś pewna?
Sprawdziłam. Na Facebooku.
Dziękuję. No bo to jest takie bardzo wielofunkcyjne. To jest taki zbudowany.
Dlaczego nikt mi tych worków nie podnosi? Czemu się ze mną nie bawicie? Czymże byłby weekendowy vlog bez paczuszek, więc przejdźmy do szybkiego unboxingu, bo tutaj trochę kosmetyków mam. Pierwsze co to nowości z Couleur Caramel. Zobaczcie, jaka paczucha wypełniona nowościami. Nie będę w tym momencie otwierała wszystkiego. Zrobimy sobie całkowicie osobny film, w którym będę to testować. Będą to takie pierwsze wrażenia. Natomiast chociażby tak na szybko. Highlighter, rozświetlacz, multi lipstick, czyli coś bardziej do ust. O, o matko, ile tu jest błyszczyków i pomadek, o kurka, laski, no. Zostałam tak dopieszczona przez Couleur Caramel. Będziemy to sobie wszystko, wszystko testować, bo tu widzę, że są pomadki matowe, pomadki takie y, błyszczyki, klasyczne. Słuchajcie, przeróżne formulacje, więc będziemy sobie to wszystko testować. Ponownie jakiś stick. Uuu, do brwi też jakaś pomada. Nie wiedziałam, że w ogóle takie rzeczy, nowości są w Couleur Caramel. Kolejny lipstick. Mm, cienie do powiek, więc po prostu powiem Wam szczerze, tu jest tyle nowości, tyle kosmetyków. Bardzo uprzejmie dziękuję Ekozuzu za taką przesyłkę. Słuchajcie, no naprawdę mega, mega. O, i to jest coś, co mnie mega intryguje, bo to jest baza i ona ma mieć właściwości takie matujące i blurujące, jeżeli dobrze pamiętam, bo coś sobie o niej czytałam. Tak, wygładzająco, matująca. Mega jestem jej ciekawa i z całą pewnością będziemy sobie to testować.
Puder, możecie się spodziewać. A tutaj, czy to są tusze do rzęs? Nie, Twist and Lips, czyli słuchajcie, kolejne pomadki. Ale będziemy sobie robić test. Kredki to są prawdopodobnie eye and lip, czyli i do oczu, i do ust. No, ciekawostki. O, mój ulubiony eyeliner, idealnie. Lip gloss. Mm. A tu Lash and Broker, odżywka do rzęs, idealnie. I jeszcze maskara. Będziemy sobie to wszystko, wszystko testować. I jeszcze w tej przesyłce widzę, że Ekozuzu dołączyło mi ich nowości pielęgnacyjne. I co my tutaj mamy? Bo nawet tutaj o tym nie wiedziałam, że coś takiego zostanie dołożone. Pianka do mycia twarzy, ultralekka konsystencja musów wzbogacona płynnymi ekstraktami. Winogrono, cytryna, pszenica i jabłka. Rzucę okiem na skład. Super, skład jest w porządku, akurat potrzebuję jakiegoś kosmetyku do mycia twarzy, więc idealnie się trafiło. To jest Nature Up, taka marka. Ja z tej marki Nature Up jeszcze mam w zapasach krem pod oczy, ale wiadomo, kremy pod oczy tak szybko nie schodzą, więc jeszcze musi trochę poczekać, zanim go otworzę. I kolejny kosmetyk, który tutaj jest, to jest krem liftingujący z efektem botoksu. Mm. Na bazie hibiskupa, hibiskusa i ostrokrzewu. I to jest marka Naturys. Naturys, nie za bardzo wiem, jak to akcentować. To jest jakaś, ach, włoska podmarka od Bema Cosmetici. Bema Cosmetici ma ogólnie mega fajne kosmetyki, ale żeby nie było, ja tak jeszcze rzucę okiem na skład. Etanol. Etanol pod koniec składu. Gdyby nie ten etanol, to skład byłby wzorowy. No to już tutaj kwestia, jak wy patrzycie na składy. Ja osobiście, no jednak nie bardzo, ale pianeczkę z dziką radością wypróbuję i tak jak mówię, wszystkie te kosmetyki, które tutaj są, odkładam na boczek. Będziemy sobie robić wielki test tych nowości. Zrobimy sobie całkowicie osobny film. Wow, <laughs> nie spodziewałam się, że aż tyle tego dostanę. Kurczę, może ja to jakoś posegreguję, część wypróbujemy, a jeżeli jest tu coś, co, co na przykład znam i mam i jeszcze mam w dobrej dacie, to może zrobimy sobie jakieś rozdanie albo coś takiego. Więc obserwujcie moje filmy, obserwujcie Instagram, tam będziemy dawać sobie znać coś więcej. A ja przechodzę w takim razie do kolejnej przesyłeczki. I to jest Manilu. I to jest nowa marka polska kosmetyków naturalnych. Mhm. Ale sobie otworzyłam prawie jakbym nie otworzyła. <laughs> I tutaj jest to firma, którą mi rekomendował jeden z moich znajomych, więc stwierdziłam, okej, jeżeli osoba z branży, która się bardzo zna, poleca te kosmetyki, no to czemu by nie wypróbować? I ja tutaj mam trochę kosmetyków dla siebie, ale mam też trochę kosmetyków dla Was na rozdanie, więc zobaczymy sobie co i jak. Tak jak mówię, będziecie to sobie obserwować moje kanały, to będziecie wszystko wiedzieć. Tu jest maseczka peeling. Słuchajcie, szkło, drewniane opakowanie, mega elegancko się to prezentuje. Rozświetlający krem pod oczy. Ale to pięknie wygląda. Mam dużą słabość do matowego szkła i kosmetyków zamkniętych w matowe szkło. O ile to te opakowania nie są jakieś przeogromne. Wiadomo, że szkło różnie ze szkłem bywa, bywa ciężkie, bywa czasami nieporęczne, ciężkie w przechowywaniu, ale jak widzę matowe szkło gdzieś na toaletce, to przyznaję, że to po prostu zawsze pięknie wygląda. O, drugi rozświetlający krem pod oczy, więc to pewnie będzie jako drugi kosmetyk na rozdanie. Ultra lekka emulsja do cery tłustej mieszanej. I tutaj też jest ta ultra lekka emulsja do cery tłustej i mieszanej, więc dla Was na rozdanie będzie kremik pod oczy oraz właśnie też ta ultra lekka emulsja i coś myślę, że z tamtych jeszcze Wam dorzucę yy, z kosmetyków makijażowych, więc zrobimy sobie całkowicie w jakimś osobnym filmie takie rozdanie, wiecie, z pomaganiem dla zwierzaczków. No i ostatnia już tutaj przesyłka, którą mam. Mhm, też otworzyłam tak, jak tylko ja potrafię. I to jest Hejo by Zakręcovnia. Odezwała się tutaj do mnie Zakręcovnia, czemu nie chciała od niej coś wypróbować. A ja powiem szczerze, już od jakiegoś czasu tak po cichu się przyglądałam jej marce, więc jest mi bardzo, bardzo miło, że się do mnie odezwała. <gasps> Scrunchie. Ojej, jaka piękna jest ta gumeczka. Dość duża, nie wiem jak to będzie na moich włosach cieniznach wyglądać, ale będę testować, będę Wam pokazywać. Mega fajny wzór, taki akurat na jesień. Liścik. Scrunchie Hejo, gdzie powstają. O! Pożegnaj ręcznik Frotę, zaprzyjaźnij się z bambusem i jak powstały ręczniki. O, Hejo Agnieszka, dziękuję za wsparcie. Wow, ale jest mi miło, ale to jest piękne. Jej! I to jest ręczniczek bambusowy. Ej, super wygląda w ogóle, jaki to jest Słyszycie to? To była Tosia. <laughs> Tosiu, podoba Ci się? Zazdrości po prostu. Ale w ogóle jaki on jest mięciutki, mega przyjemny. No, powiem Wam, jestem bardzo ciekawa. Myślę, że ja sobie go popróbuję i w jakiejś aktualizacji pielęgnacji włosów będę Wam opowiadała o wrażeniach. Ale trzeba przyznać, że design też robi robotę i jest po prostu wyjątkowy. To by pięknie wyglądało, słuchajcie, jako jakiś szal. Jeżeli dobrze widziałam na Instagramie Hejo by Zakręcovnia, to dziewczyny chyba tego używają jako chustki do włosów, albo ja coś namieszałam. Natomiast no, nie dziwię się, bo wygląda to pięknie, elegancko, także bardzo uprzejmie również dziękuję Zakręcowni za przesyłkę. A teraz zbieramy się i lecimy na Sardynię.
Dotarliśmy na plażę. Słuchajcie, jest piękna pogoda. Miało być dziewiętnaście stopni. Wiecie, ja dziewiętnaście stopni, polskie dziewiętnaście stopni. Nie wzięłam sobie ani jednej pary krótkich spodni czy przewiewnej spódnicy, nic. Jestem na plaży. Jest mi tak gorąco w żyć, że jak zaraz nie znajdę jakiegoś sklepu z krótkimi gaciami, to uwierzcie mi, po raz pierwszy będziecie mieć pieczonego szopa na tym vlogu. Dziś przez cały dzień zwiedzaliśmy miejscowość, jest doprawdy urokliwie i jak widać pogoda zmienia się jak w kalejdoskopie. Rankiem w słońcu było upalnie, teraz już mam polarek, przyszliśmy na zachód słońca i potem idziemy na kolację. A jutro w planach wstępnie mamy wycieczkę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczycie już za chwilę. Wyjechaliśmy z Alghero, dzisiaj postanowiliśmy zwiedzić inną miejscowość, Sassi. Wygląda to całkowicie inaczej. Wiadomo, jak to bywa w nadmorskich kurortach, zawsze wszystko jest piękne. A czasem zastanawiam się, jak wygląda polityka w innych państwach, czy rzeczywiście trawa jest bardziej zielona tam, gdzie nas nie ma. Więc postanowiliśmy przyjechać sobie do takiego miasteczka, które nie jest turystyczne, które jest blisko, można było łatwo dojechać pociągiem. No i właśnie, żeby zobaczyć, jak tutaj życie wygląda. Mam wrażenie, że chociaż to miasto nie jest aż tak urokliwe jak Alghero, gdzie właśnie stacjonujemy, to jednak to życie płynie tutaj też tak cicho i spokojnie we włoskim stylu. Ale ciężko oceniać po jednym dniu. Powoli będziemy wracać, więc jeszcze chwilę się tutaj pokręcimy po okolicy.
Płynę po warszawsku, nogami po piasku.
Dupą po piasku.
A dupą, ja brzuchem. Ale ja się boję płynąć głębiej, że tam będą jakieś wieloryby albo coś.
No i zrobię gili, gili, gili. <laughs>
Tataros to takie, ale ładnie tam jest. O, jak mi dobrze. Taki październik to może być częściej.
Wyślij Dareczkowi. Tak jak Grażynie wyślę tego.
Dareczek pozdrawiam. Wszystkich kontrahentów, co mają przeterminy, pozdrawiam.
Czekaj, ja ci foteczkę zrobię tu. Tylko się nie ruszaj chwilę.
Październik, przyszliśmy na plażę. Ja właśnie wychodzę z wody, bo dzisiaj jeszcze zamierzamy płynąć statkiem do jaskini Neptuna, więc będzie to dość ciekawa wycieczka, ale ja szczerze uwielbiam po prostu wodę, pływanie, taplanie się w wodzie, więc mogłabym tutaj spędzić jeszcze dużo, dużo czasu. No ale chcemy to wykorzystać produktywnie, więc wycieram się i wiecie, jaki mam dzisiaj ręczniczek, jeszcze wam nie mówiłam, ale ten ręczniczek, który przyszedł do mnie z Hejo by Zakręcovnia, wzięłam ze sobą właśnie na wyjazd, używałam już do włosów, bez dyfuzora, na samych stylizatorach. Całkiem fajnie włosy złapały fale, no i ponieważ jest kompaktowy, mały, a super chłonny, to wzięłam go też ze sobą na plażę.
I my właśnie przejeżdżamy z Alghero do innego miasta. Na tym zakończymy ten weekendowy vlog. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie również w następnym i tam część dalsza naszej podróży. Do zobaczenia, cześć!
To jedno miasto jak się nazywa?
Teraz jedziemy do Sassari, a potem nie pamiętam. <laughs> Przypomnisz?
Nie.
<laughs>
<laughs>